Kupowanie nowego smartfona co roku już dawno przestało mieć sens, co do tego chyba wszyscy się zgadzamy, ale już co tych kilka lat, powiedzmy 3, może 4, większość z nas zaczyna zauważać, że no cóż, chyba powoli mogłoby być lepiej, no i szykuje się na przesiadkę na nowe urządzenie. Zebraliśmy w redakcyjnym gronie wszystkich, którzy najlepiej ogarniają branżę smartfonową i zadaliśmy im jedno proste, ale bardzo ważne pytanie. Mordeczki, które telefony polecacie? No i odpowiedzieli. I o każdym ze wskazanych sprzętów za chwilę sobie krótko pogadamy. Kolejność modeli raczej przypadkowa, więc się nią nie sugerujcie, ale wszystkie łączy jedno. Jeżeli macie już wydać kilka tysięcy na nowy telefon, no to powinien być to któryś z tych, który trafił na naszą listę. Cały materiał podzielimy sobie na cztery główne kategorie, od flagowców po budżetowce, ale to nie jedyne rozróżnienie, które będziemy stosować. Liczyć będzie się także, a jakże, rozmiar. Bez dalszego przeciągania zaczynamy. Na pierwszy ogień oczywiście to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli flagowce. Smartfony premium, te najdroższe, ale i takie, od których oczekuje się najwięcej. Na które z nich warto zwrócić szczególną uwagę? Zaczynamy od iPhone'a 17 Pro Max, czyli obecnie najmocniejszego telefonu w portfolio Apple. Apple, które miniony rok miało dość mocno przypominający rollercoaster. Było sporo kontrowersji wokół fatalnego iOS 26, ale jednocześnie udało im się wyprzedzić Samsunga w globalnej sprzedaży. iPhone 17 Pro i Pro Max, mimo początkowej krytyki, znikały ze sklepów błyskawicznie, stając się towarem deficytowym. Użytkownicy, ale i my sami w redakcji KŚ doceniliśmy konkretne zmiany. Potężny układ A19 Pro, 12 GB pamięci RAM, lepsze chłodzenie, bardziej funkcjonalny teleobiektyw w głównym aparacie, referencyjna dla smartfonowego rynku jakość rejestrowanego wideo i nowatorski przedni aparat pozwalający wykonywać selfie w różnej orientacji oraz o różnych proporcjach boków. Trochę się tego uzbierało i choć to nie rewolucja, a przynajmniej nie w każdej kategorii, no nie sposób nie docenić tego, co daje ostatni iPhone. Czy 17 Pro Max to najlepszy smartfon roku? Niekoniecznie, ale to bez wątpienia najbardziej kompletny i przewidywalny wybór dla każdego, kto nie wyobraża sobie życia poza ekosystemem Apple. Kolejna z pozycji w tej kategorii to Google Pixel 10 Pro XL. Dawniej seria Pixel była fotograficznym hegemonem, dziś musi jednak uznawać sprzętową wyższość chińskiej konkurencji, ale nadrabia te braki absolutnie genialnym oprogramowaniem. To wciąż synonim czystego, perfekcyjnie zoptymalizowanego Androida, bez zbędnych śmieci, za to z najszybszymi aktualizacjami na rynku. Sercem Pixela 10 Pro XL jest chip Tensor G5, który w pogoni za surową wydajnością zostaje w tyle za topową konkurencją, ale wygrywa tam, gdzie liczy się optymalizacja pod rozwiązania wykorzystujące aktywnie AI. Finalnie dostajemy smartfon świetnie wykonany, z topowym ekranem AMOLED i charakterystycznym designem. To rasowy, płynnie działający flagowiec, na którego nie da się narzekać, chyba że jesteście zatwardziałymi fanami bicia rekordów w benchmarkach. Wówczas to nie ten adres.
Kategorię polecanych flagowców zasila także Samsung Galaxy S25 Ultra, będący świetnym dowodem na to, że w tym roku kontrowersje nie ominęły praktycznie żadnego z telefonów klasy premium. S25 Ultra zebrał zasłużone baty za brak innowacji w aparacie i wykastrowany z Bluetootha rysik. Mimo to Koreańczykom trzeba oddać jedno, to wciąż niezwykle solidny sprzęt. Snapdragon 8 Elite gwarantuje topową wydajność, a świetny ekran AMOLED i dopracowane One UI z Galaxy AI wspierającym język polski, kolokwialnie mówiąc, robią robotę. Do tego siedmioletnie wsparcie i funkcjonalny tryb DeX sprawiają, że to nadal bardzo rozsądny wybór. Decydując się na zakup teraz, warto pamiętać jednak o nadchodzącej serii S26. Jej premiera może przynieść odczuwalny skok technologiczny albo wyczekiwane obniżki cen obecnego modelu. W tej kategorii nie sposób nie wspomnieć jeszcze o jednym telefonie, wciąż flagowcu, ale nieco tańszym niż pozostałe modele i do tego produkowanym przez chińskiego producenta. I owym smartfonem jest Poco F8 Ultra. Należąca do Xiaomi marka Poco od pewnego czasu regularnie dowozi to, co potrafi dowozić najlepiej: potężną wydajność w cenie, która nie przyprawia nikogo o zawał serca. Model, który trafił do naszego zestawienia, został wyceniony na zaledwie 3000 zł za wersję z 12 GB pamięci RAM i dyskiem 256 GB lub na 3300 zł za wariant z 16 GB RAMu i 512 GB miejsca na dane. To obecnie jeden z najmocniejszych argumentów za tym, aby nie przepłacać u konkurencji. W środku siedzi prawdziwa wydajnościowa bestia, czyli Snapdragon 8 Elite, szybkie pamięci UFS 4.1 i ogromny ekran AMOLED o przekątnej 6,9 cala. Co ważne, seria F wreszcie dorosła fotograficznie, zestaw trzech aparatów 50 megapikseli z dużą matrycą i świetnym teleobiektywem to nowa jakość w tej linii. Całość uzupełnia potężna bateria o pojemności 6500 mAh z ładowaniem 100W. Poco F8 Ultra skutecznie wypełnia lukę po starym, dobrym Xiaomi z czasów Mi 9, podczas gdy główna linia producenta odpłynęła w rejony cenowe Apple i Samsunga, Poco przejęło pałeczkę lidera opłacalności. No dobrze, w kwestii flagowców te cztery najbardziej godne uwagi mamy za nami. Teraz pora na kolejną kategorię, czyli smartfony nazywane kompaktowymi. Mniejsze, bardziej standardowe pod względem rozmiarów niż warianty Ultra czy Max, ale nie mniej udane. Tu sprawa jest naprawdę prosta, nasi ludzie wskazywali tu najczęściej zwykłego iPhone'a 17 oraz Samsunga Galaxy S25. Model od Apple był w ostatnich miesiącach niekwestionowanym hitem i to z bardzo dobrych powodów. Podstawowy iPhone 17 to po prostu zeszłoroczny czarny koń. Producent w końcu uległ prośbom użytkowników, serwując w standardzie ekran 120 Hz oraz przydatną funkcję Always On Display. Do zestawu dorzucono lepszy moduł szerokokątny w aparacie, przednią kamerę z modeli Pro i, co kluczowe, 256 GB pamięci nadane w podstawowym, najniższym wariancie. Choć w świecie Androida te nowości nie robią na nikim wrażenia, dla ekosystemu iOS to mała rewolucja. iPhone 17 stał się wreszcie sprzętem dojrzałym i kompletnym i jeśli ktoś nie potrzebuje bajerów z wersji Pro i woli poręczniejsze rozmiary smartfona, to obecnie jest to najsensowniejszy wybór dla większości użytkowników.
Opcja numer 2 w tej kategorii to wspomniany Samsung Galaxy S25. Podstawowy S25 to smartfon do bólu nudny, a zarazem rewelacyjny w swojej prostocie. Jest wydajnie, kompaktowo i solidnie. Ten sam procesor co w modelu Ultra sprawdza się świetnie, ale wybierając mniejszy model trzeba się oczywiście pogodzić z pewnymi kompromisami, m.in. mniejszą baterią czy nieco mniej zaawansowanym zestawem aparatów. Te co prawda na tle chińskiej konkurencji wypadają co najwyżej przeciętnie, ale Samsung nadrabia to świetnym oprogramowaniem z polskim AI i obietnicą wieloletniego wsparcia. Dla poszukujących sprawdzonej, pewnej opcji, która będzie działała dobrze przez długie lata, a nie tylko przez pierwszy rok czy dwa, S25 jest dla androidowców tym, czym dla zwolenników iOS iPhone 17. Z jednym zastrzeżeniem na sam koniec, omijajcie wariant ze 128 GB szerokim łukiem. To zdecydowanie za mało jak na dzisiejsze standardy flagowców, a dodatkowo w tej wersji dostaniecie wolniejsze pamięci UFS 3.1. Jeśli telefon ma być szybki i faktycznie starczać na lata, dopłata do wyższej pojemności jest po prostu obowiązkowa. Kolejna z naszych kategorii to tak zwane smartfony Slim Fit, czyli bardzo cienkie urządzenia, zwykle o grubości poniżej 6 mm, które powoli stają się nowym trendem na rynku. Czy się przyjmą i zostaną z nami na dłużej? Zobaczymy, aczkolwiek ostatnio pojawiły się trzy tego typu urządzenia, które, o ile zależy Wam na smartfonie maksymalnie lekkim, warto rozważyć. No może nie wszystkie, bo jeden z nich, czyli Motorola Edge 70, wypada co najwyżej średnio, a gdy uwzględnimy obecną cenę, jest to model kompletnie nieopłacalny. Dwie pozostałe to o wiele sensowniejsze propozycje i jest to iPhone Air oraz Samsung Galaxy S25 Edge. To klasyczne starcie rozsądku z emocjami. Zarówno iPhone Air, jak i Samsung Galaxy S25 Edge to świetnie wykonane maszyny, ale grają w zupełnie innych ligach opłacalności. Pod względem czystej funkcjonalności Samsung wyraźnie prowadzi, oferuje lepszy zestaw aparatów, głośniki stereo i co kluczowe, cenę w okolicach 3000 zł, przynajmniej w momencie nagrywania tego materiału. Z kolei iPhone Air to popis ergonomii. Mimo mikroskopijnego akumulatora, do którego wiele osób, w tym ja, przyznaję bez bicia, podchodziło mocno sceptycznie, telefon bez trudu wytrzymuje od rana do wieczora i genialnie leży w dłoni. Trzeba jednak otwarcie przyznać, że iPhone Air, nawet jeśli zaskakująco dobry, no to kosztuje 5000 zł, a w zamian dostajemy tylko jeden aparat, pojedynczy głośnik i brak fizycznego slotu na kartę SIM. To wyposażenie, które w tej cenie po prostu nie przystoi jakiemukolwiek smartfonowi bez względu na logo na pleckach. Ostatnią zbiorczą kategorią, którą sobie omówimy, będą połączone smartfony ze średniej półki oraz te najpopularniejsze, najbardziej budżetowe. To teoretycznie dwa odrębne pułapy, których granice jednak w ostatnich latach coraz bardziej się zacierają. Oczywiście o ile mówimy o urządzeniach naprawdę godnych polecenia, a nie najtańszych modelach z podzespołami sprzed potopu. Pierwsza z opcji to Google Pixel 9a. Model wprawdzie całkowicie zrywa ze starą stylistyką, ale na szczęście zachowuje to co najważniejsze, świetny stosunek ceny do możliwości. Za około 1700 zł dostajemy smartfon, który nadal idealnie leży w dłoni, a przy tym oferuje konkretne ulepszenia. Większą baterię 5000 mAh i jasny ekran AMOLED o przekątnej 6,3 cala, dyskretny, dobrej jakości aparat, który niemal całkowicie zlicowano z obudową, a także 7 lat wsparcia aktualizacjami i perfekcyjną płynność działania dzięki czystemu Androidowi.
Wybredni będą kręcić nosem na wolne ładowanie przewodowe, ale obecność ładowania indukcyjnego w tej półce cenowej to wciąż duży atut. Pixel 9a to po prostu bardzo solidny wybór dla każdego, kto szuka poręcznego, wspieranego latami sprzętu, który nie zrujnuje portfela. Numer 2 to Poco F7. To obecnie jeden z najlepszych sposobów na wydanie na dobry smartfon mniej niż 2000 zł. Jak trafimy na dobrą promocję, da się ten model zgarnąć i za około 1500 zł, a wówczas w tym przedziale cenowym staje się wręcz bezkonkurencyjny. Za te pieniądze dostajemy potężny zestaw Snapdragona 8S czwartej generacji, 12 GB pamięci RAM i aż 512 GB szybkiej pamięci UFS 4.1. Do tego wielki ekran AMOLED o przekątnej 6,83 cala i potężną baterię 6500 mAh z ładowaniem 90W. Oczywiście niska cena wymusza pewne ustępstwa konstrukcyjne, aparat jest co najwyżej poprawny i ma słaby moduł szerokokątny, brakuje ładowania indukcyjnego, a wolny port USB 2.0 to już jednak archaizm. Jednak jeśli priorytetem jest czysta wydajność i solidna, wodoszczelna obudowa, Poco F7, zwłaszcza w promocyjnej cenie, to po prostu genialna okazja. Jeśli nie chcecie polować na promocję na Poco F7, Xiaomi ma jednak w rękawie jeszcze jednego budżetowego asa, Poco X7 Pro za mniej niż 1500 zł. Co ciekawe, ten tańszy model oferuje nawet lepszą wodoszczelność niż F7, choć musicie pogodzić się z obudową wykonaną w całości z tworzywa sztucznego. Sercem urządzenia jest chip Dimensity 8400 wspierany przez 12 GB RAMu i 512 GB pamięci na dane. Ekran 6,67 cala to solidny AMOLED ze 120 Hz o podwyższonej rozdzielczości, a zestaw aparatów jest dokładnie taki sam jak w droższym modelu F7, czyli 50 megapikseli i 8 megapikseli z szerokim kątem. Całość zasila ogniwo 6000 mAh z szybkim ładowaniem 90W. O ładowaniu indukcyjnym trzeba oczywiście zapomnieć, ale w tej cenie Poco X7 Pro to niezwykle uczciwy i sensowny wybór dla każdego, kto szuka wydajnego smartfona za naprawdę niewielkie pieniądze. No i tę kategorię, a tym samym i nasze zestawienie, kończymy telefonem najtańszym ze wszystkich. To coś dla tych, którzy na zakup telefonu chcą wydać co najwyżej 1000 zł. W tym przedziale cenowym, wbrew pozorom, nie jesteśmy już skazani jedynie na smartfonowy szrot, choć trzeba oczywiście uważać na cenowe pułapki. Szczęśliwie OnePlus Nord CE5 pułapką nie jest. Oppo, czyli właściciel marki, zdołało tu upchnąć solidny chip Dimensity 8350, 8 GB RAMu i duży, jasny AMOLED 120 Hz o przekątnej 6,77 cala. Bateria 5200 mAh z szybkim ładowaniem 80 W to w tej klasie bardzo mocny punkt, który zawstydza niejednego droższego konkurenta. Co ciekawe, aparat jest niemal kalką tego ze znacznie droższego Poco F7. Oczywiście niska cena oznacza ponownie kompromisy, najbardziej boli brak głośników stereo i wolny port USB 2.0. Zabrakło też ładowania indukcyjnego, a obudowa chroni jedynie przed niewielkimi zachlapaniami. Mimo to w tej cenie Nord CE5 to wyjątkowo sensowna i bezpieczna propozycja dla najbardziej oszczędnych.
No i słuchajcie, dotarliśmy w ten sposób do końca. Kilkanaście telefonów za nami z różnych kategorii, w różnych cenach, o różnych możliwościach i różnym designie, ale tak jak mówiłem, bez względu na wybór będzie Pan zadowolony. No a jeśli sami macie jakieś własne propozycje lub wrażenia z używania z któregoś z wymienionych modeli, sekcja komentarzy jest Wasza. Ja w tym miejscu się żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!